Zmienne w SFML nie różnią się wiele od tego, jak używamy zmiennych w normalnym C++. Chodzi mi tutaj o obiekty SFML-a, takie jak na przykład obiekt CircleShape, czy obiekt Clock, czy jakiekolwiek inne obiekty, które są z przestrzeni nazw SF. Możemy ich obiekty tych typów również umieszczać na przykład w tablicach. Powiedzmy, że na razie umieścimy w zwykłej tablicy jakąś ilość tych kółek, które mamy, czyli mamy program, w którym kółko jedno się przesuwa i będziemy go teraz przerabiać na to, żeby umieścić je w tablicy. Czyli krótko mówiąc, stworzymy sobie tablicę n-elementową. Powiedzmy, że będziemy mieć n elementów, gdzie n będzie równe na przykład, a nie będziemy się ograniczać, 1000 i będziemy chcieli mieć 1000 takich kółek. No to teraz stwórzmy sobie taką tablicę, tablicę typu CircleShape, czyli to będzie nasz typ o 1000 elementów. Stworzymy ją tutaj w przestrzeni globalnej. Będzie to tablica SF CircleShape o nazwie nasze kółka i będzie ich n. Dobra. Początkowo tam nie zostaną umieszczone żadne wartości tych kółek, więc musimy zainicjalizować tą tablicę, czyli napisać sobie funkcję init, w której będziemy te kółka tworzyć, czyli już nie będziemy mieć pojedynczego CircleShape, tylko będziemy mieć inicjalizację tych kółek i będziemy musieli w pętli, tak, od i równego 0 i mniejsze niż n i plus plus, w pętli do naszej tablicy kółka, czyli do tej tablicy nasze kółka, będziemy musieli na i tym miejscu wpisywać CircleShape, tak, czyli jakiś obiekt, o, CircleShape z parametrem r, gdzie r jest tutaj naszym promieniem. Niech one wszystkie mają taki sam promień, ale będziemy teraz losować ich pozycję, czyli to nasze set position znowu zakomentujemy i wykonamy podobną operację, ale na i tym elemencie, czyli nasze kółka od i kropka set position, czyli wykonujemy metodę set position, ale na elemencie i tym naszej tablicy. Wtedy podajemy tutaj pozycję naszego kółka. No ja sobie zrobię w przez 2, dodać w przez 2 razy i tu będzie liczba losowa podzielona przez float. Float rand max, czyli to będzie od 0, liczba od 0 do 1 mnożona przez w przez 2 oznacza przesunięcie o połowę rozmiaru ekranu i to samo zrobimy z parametrem y, czyli podamy, będziemy mieć tutaj h przez 2, tutaj będziemy mieć h przez 2 razy rand, rand max i w ten sposób nasze kółka będą w losowych pozycjach. Zróbmy sobie jeszcze tutaj, żeby to ładnie wyglądało, żeby te kółka miały losowe rozmiary, czyli r razy i tu znowu rand, ok. To spowoduje, że będziemy mieć taki ładny efekt, że kółka są o różnej wielkości. Rand przez rand max, przez rand, przez rand max. Dobrze. Teraz mamy kółka o różnej wielkości w różnych pozycjach. No i zostaje nam jeszcze set fill color. No to my tu już nie będziemy kombinować z kolorami. Ustawimy po prostu, że nasze kółka od i, nasze kółka od i, kropka set fill color to jest, i one wszystkie będą zielone, czyli takie same jak były tutaj. No i w ten sposób stworzyliśmy już tablicę naszych kółek. No ale jak mamy tablicę, to nie możemy wykonywać dalszych operacji na pojedynczych kółkach, tylko musimy wykonać je w pętli. No to idziemy teraz po kolei po naszym programie. Tu mamy zegar, to nie ma nic wspólnego z kółkami, zegar, liczenie FPS-ów też nie. No ale tu mamy przesuwanie. Nie możemy shape, musimy przesunąć wszystkie kółka, czyli będziemy wykonywać to w pętli, czyli tą pętlę po n elementach musimy wykonać w tym miejscu i to nie będzie shape, tylko będą nasze kółka, tak, jeszcze raz, nasze kółka od i. No i teraz już mamy przesuwanie naszych kółek. To jeszcze będzie tak, sprawdzanie myszy, czy zostało wciśnięte jakiekolwiek kółko. To zrobimy tak, że jeśli nie, trafione zostało jakiekolwiek kółko, to wtedy będzie sukces, a jeśli nie, no to nic nie będzie wypisywane, dobra? Czyli będzie to w ten sposób. O, czyli jeśli zostanie wciśnięty klawisz myszy, może inaczej, jeśli zostanie wciśnięty klawisz myszy, to zostanie wykonane, to jednak musi być tak, bo dla wielu kółek nie może być tak, że nie trafiłeś się wypisuje po nietrafieniu, bo jakiekolwiek zawsze będzie nietrafione. Dobra, czyli jeśli klawisz myszy został wciśnięty, wykonuj pętlę, czyli tu znowu będzie pętla i nie będzie to shape, tylko będzie nasze kółka od i. No i to samo tu, nie shape, tylko nasze kółka od i. No, kod można zoptymalizować, to wszystko by się przydało wrzucić do funkcji, ale na razie zostawmy tak. Czyli mamy pętlę i lecimy po wszystkich kółkach, sprawdzamy, jeśli gdziekolwiek kliknęliśmy, gdzie jest kółko, zostanie wypisane x, y tego kółka i myszki. No następnie pętla zdarzeń, tu nic się nie dzieje, no i na koniec mamy draw i to draw również trzeba wykonać w pętli, czyli wykonujemy pętlę i nie shape, tylko nasze kółka od i.
No i teraz spróbujemy uruchomić nasz program i zobaczyć, czy zadziała, czy tych kółek będzie na ekranie faktycznie 1000. Udało się, mamy ich 1000, coś się tutaj ciekawego dzieje, bo wszystkie one początkowo się rozrzuciły losowo, ale teraz przeszły w takie zupełnie dziwne miejsca, więc przede wszystkim losowanie powinno się odbywać od wartości ujemnej do dodatniej, czyli tu odejmiemy sobie pół, czyli od minus pół do pół będą liczby losowe. Tu jeśli chodzi o pozycję, wtedy to się ładnie w oknie naszym pojawi. Druga sprawa jest taka, że coś tutaj się działo niedobrze, jeśli chodzi o pozycję naszego obiektu, czyli popatrzcie, jeżeli obiekt przeszedł nam przez nasz ekran, to myśmy ustawiali x-ową składową na 0, a y-ową na h przez 2 minus r, czyli zawsze w tym samym miejscu. No my tego nie chcemy, my chcemy, żeby te 1000 kółek poruszało się w taki sposób, że wszystkie będą się przesuwały na swoje pozycje y odpowiednie, więc tu musimy jeszcze pobrać get, przepraszam, tu musimy pobrać pozycję y, na którą przesuwamy, kropka get position kropka y. No i teraz każde kółko zostanie przeniesione w odpowiednie miejsce, czyli jeśli kółko idzie tutaj, to zostanie tu po lewej stronie przesunięte. Sprawdźmy teraz, czy nasz program zadziała poprawnie. I faktycznie coś tu się jeszcze nie tak dzieje. Zobaczmy jeszcze raz. Get position x większy niż w, obiekt przesunięcie get position y. A oczywiście, co ja tutaj zrobiłem? Tu powinno być y, a tu powinno być 0. No i teraz będzie poprawnie. Sprawdźmy. Jest OK. Czyli mamy 1000 kółek, które się rozlosowały. To 1000 jest za dużo, przez to nie za bardzo to widać. Ja może po prostu zmienię. Zrobimy 40 kółek o różnym rozmiarze, które poruszają się z tymi samymi prędkościami. Teraz dużo można bardzo fajnie się tym programem pobawić, nadać na przykład każdemu kółku inną prędkość. Można różne rzeczy fajne z tym zrobić, do czego zachęcam.